Siemaneczko, z tej strony Saper, naczelny złomiarz tego osiedla. Witam Was w moim kąciku zainteresowań. Kurde, do stołu już podałem wcześniej, kurde, bo poustawianie i popodłączanie tych wszystkich zabawek trochę trwa. Jest to drugi odcinek o terminalu HP T510, pierwszy znajdzie się w opisie i w karcie. Jeszcze tylko małe sprostowanie do poprzedniego odcinka. Kaloryfer lock znajduje się u góry terminala, a dziura, którą o taką funkcję podejrzewałem, służy wyprowadzeniu ewentualnych przewodów urządzeń USB wpiętych do złącz pod osłoną. Już w momencie, jak chwaliłem się na Discordzie ostatnim komputerem ze śmietnika, Matkart polecił mi zainstalowanie PsychOS. Jest to dystrybucja ciekawa nie tylko sama w sobie, gdyż skupia się na zgromadzeniu jak największego zbioru sprawnego oprogramowania na graty, co podoba mi się, bo graty lubię, ale również ze względu na twórcę tej dystrybucji i jego podejście do prywatności oraz swojego dzieła. Temu się dzisiaj przyjrzymy, zapraszam. A więc PsychOS to dystrybucja Linuxa tworzona przez tylko jednego człowieka, dodatkowo ukrywającego swoją tożsamość, który dba o prywatność do tego stopnia, że nie używa Google ani Facebooka, a urządzeniom internetu rzeczy każe iść do diabła. Co ma znaczenie żadne, ale wprowadza nutkę tajemniczości. Kopiąc po jego stronach znajdziecie spokojnie wszystkie te stwierdzenia. Twórca ma w zwyczaju oglądać recenzje swojej dystrybucji i umieszczać do nich linki na swojej stronie z dodatkowym komentarzem, głównie wytykając recenzentom błędy. Ma też określone wymagania co do wymowy i zapisu nazwy PsychOS. Jak będę mówił Psychol OS zamiast PsychOS, to może mnie umieści tutaj na tej swojej stronie, w końcu będę popularny. Oczywiście sobie żartuję, każdy ma prawo mieć dowolny stosunek do swojego dzieła. Spotykam się pierwszy raz z takim podejściem, ale rozumiem, że musiało to wszystko kosztować twórcę mnóstwo pracy, stąd mogło stać się swoistym oczkiem w głowie, jak to się mówi. Warto zwrócić uwagę, że strony internetowe autora są naprawdę dopracowane, gdzieniegdzie pojawia się też poczucie humoru, jak w jednym z ostrzeżeń. Ten produkt jest przeznaczony wyłącznie do celów edukacyjnych, wszelkie podobieństwo do prawdziwych osób żywych lub martwych jest czysto przypadkowe, co unieważni tam, gdzie jest to zabronione. Znaczy, ja se to przetłumaczyłem tłumaczem jak coś. Wymagany montaż, wymień każdy czek osobno według numeru banku, nie zawiera baterii, zawartość może osiadać podczas transportu, opłata pocztowa zostanie opłacona przez adresata, podlega zatwierdzeniu przez CAB, nie wiem co to jest, to nie jest oferta sprzedaży papierów wartościowych, może być zbyt intensywny dla niektórych widzów, nie stempluj, tylko do użytku rekreacyjnego, nie przeszkadzać, wszyscy modele mają powyżej 18 lat, no i tak dalej. Jest tego pół strony. Autor pisze też własne oprogramowanie, a także promuje jego zdaniem najlepsze. Historię oraz podręcznik użytkownika SAIC-DOSa czy Nie wiem, jak to przeczytać, jednego z projektów autora można znaleźć w bardzo estetycznie wydanym dokumencie PDF. Opisy samego Psychosa sugerują, że gość stara się zachować jak najwięcej sprawnego oprogramowania na stare graty, zanim to przepadnie zaktualizowane do nowszych wersji. I to bardzo ciekawa koncepcja moim zdaniem, o ile ktoś ceni sobie stare graty. To wszystko wielki skrót, ale daje bardzo ciekawy kontekst. PsychOS to właściwie trzy osobne projekty, wymagający trochę więcej mocy PsychOS 3.4.6, PsychOS 4.8.6 działający na procesorach 4.86 i wyżej oraz PsychDOS, cholera, znowu nie umiem tego przeczytać, który jest właściwie graficzną i funkcjonalną nakładką na DOSa. My skupimy się dzisiaj na tym pierwszym, wymagającym do działania minimum 512 MB RAMu, a najlepiej działającym na 1 GB wzwyż. ISO waży około 3,8 GB, a system po instalacji około 11. PsychOS 3.4.6 jest wyłącznie 32-bitowy i celuje w stare urządzenia z potencjalnym brakiem dostępu do internetu i to kolejny argument za tym, żeby po brzegi wypchać go pakietami. Jakiś czas temu materiał o PsychOS zrobił Świat Linuxa, tam znajdziecie więcej szczegółów technicznych, link oczywiście w opisie. Ja poskaczę tylko po niektórych z pierdyliarda zawartych w tym systemie funkcji. Pierwsze moje wrażenia po instalacji: ciemno jak w dupie. To wrażenie może również pogłębiać to, że słabo monitor mi świeci. No. Oryginalny motyw systemu jest depresyjny jak dzisiejsza młodzież. Z góry pulpitu spogląda na nas jakaś rozjechana żaba. Motyw oczywiście można zmienić i nieco pod siebie dostosować. Dajmy tutaj trochę życia, od razu lepiej. W lewym dolnym rogu znajdziemy dock z przypiętymi aplikacjami, takimi jak kalkulator, narzędzie do robienia screenshotów, kopiowanie zaznaczonych kolorów czy wyszukiwanie na Wikipedii. U góry z lewej szybki dostęp do maila i odtwarzacza Dead Beef Player. Albo mam coś powalone z kolorami, albo tu naprawdę słabo cokolwiek widać. Są też niestety problemy z ustawieniem właściwej rozdzielczości. W żadnej konfiguracji, której tutaj próbowałem, nie można ustawić mniej ani więcej niż 1024 na 768. Próbowałem oczywiście grzebać w sterownikach. Za pomocą znalezionej w internecie komendy doinstalować sterownik dla znajdującej się w terminalu karty graficznej, na co system zareagował, nie uruchamiając środowiska graficznego. Dopiero odinstalowanie tego sterownika przywróciło pierwotny stan rzeczy, czyli widoczną na ekranie rozdzielczość, której nie mogę zmienić. Tak więc niestety nasz terminal nie jest dobrym urządzeniem do zabawy Psychosem, ale jak już napisałem tyle stron, to już niech zostanie. W menu znajdziemy zatrzęsienie Skategoryzowanych programów i jest tego naprawdę tyle, że nie wiem, na czym się skupić. W większości z tego oprogramowania tak naprawdę nawet nie znam albo też nie umiem używać, gdyż na co dzień jednak mimo wszystko siedzę na Windowsie. W każdym razie w kategorii Games jest kilka emulatorów, takich jak DOSBox, ZX Spectrum, NES. Znalazł się również emulator Javy dla gier na stare komórki. Dużo programów terminalowych czy tam skryptów. Całe szczęście ich przeznaczenie jest podpisane, wśród których znajdziemy na przykład menadżer plików, kolejny menadżer plików, terminalowy odtwarzacz audio, terminalowy klient poczty i parę jeszcze innych ciekawostek. W kolejnych kategoriach menu znajdują się narzędzia edukacyjne, graficzne, internetowe, obsługi multimediów, pakiety biurowe i sporo różnych ustawień. Ale wracając do emulatora Javy, to da się odpalić komórkową wersję Opery Mini, tylko coś się rozlazło z rozmiarem ekranu. Jak widać, nawet jako tako działa. Jest to jakaś droga. Okej. Aha. Dobra, kij tam z tym błędem. Działa na przykład gra Postal Babies, chociaż trudno to nazwać dobrą rozgrywką z powodu sporadycznie pojawiających się lagów albo jak teraz zupełnych zwieszek. No cóż, kiedy pominąć szczucie pikselową dupą i biorąc pod uwagę czasy, w których ta gra powstała oraz że jest to midlet, trzeba przyznać, że to całkiem dobra gra. Jej działanie sugeruje jednak, że nie poemulujemy sobie za bardzo na tym sprzęcie. Poza tym śmiesznie wygląda, jak to okienko goni myszkę jeszcze przez chwilę po zaprzestaniu poruszania nią. Chociaż epoka lodowcowa zdaje się nawet działać. Być może jest, nie wiem, mniej wymagająca czy coś. Dobra, no. To chyba mamy tyle. Wśród aplikacji terminalowych moją uwagę najbardziej zwróciła tekstowa przeglądarka internetowa Lynx. Pewnie po angielsku jakoś inaczej się to czyta, trudno. Gdzie bez problemu możemy przejść na przykład do Google, wpisać jakieś hasło oraz je wyszukać, a potem przeglądać listę wyników prosto w terminalu. Cóż, za wygodne to nie jest i wymaga koncentracji, ale da się. Do obsługi przeglądarki trzeba się nieco przyzwyczaić. Po stronach nawigujemy strzałkami góra-dół, strzałki lewo-prawo służą do przerzucania odwiedzonych stron. Aby wpisać nowy adres, należy kliknąć G. Przeglądarka po wpisaniu adresu będzie pytać o praktycznie każdy plik cookie, czy go zaakceptować, czy odrzucić. Tak prezentuje się na przykład strona WP. Formatowanie tekstu jest no jako takie, wydaje się możliwe wyłowienie treści stąd. Muszę powiedzieć, że blog Piteusza wygląda w tej przeglądarce wręcz genialnie. Formatowanie jest w miarę poprawne, jest to wszystko czytelne. Przeglądarka nie na każdej też stronie zauważyłem, w każdym razie wyświetla listę obrazków Po kliknięciu w które otworzą się one we wbudowanej w system przeglądarce zdjęć. Facebook z kolei, ponieważ nie ma tutaj obsługi na przykład JavaScriptu, wyrzuca informację o nieobsługiwanej przeglądarce. To samo dzieje się niestety, kiedy wpisać adres m.facebook.com, z którego to adresu można jeszcze skorzystać, na przykład w Operze Mini na Javie. Podsumowując, jest to przeglądarka, w której wyłowimy tekst oraz niektóre obrazki ze stron internetowych, jednak nie zadziała nic, co wymaga JavaScriptu, co oznacza, że na przykład nie zalogujemy się nigdzie, nie pobierzemy też znacznej części plików i tak dalej. Próbowałem logować się na kilku portalach i zupełnie mi się to nie udało. Przeglądarka ta to, nie powiem, ciekawa opcja na złomy, na których pozostałe opcje zawiodą, albo też dla masochistów. Jest coś fascynującego w możliwości odłowienia tekstu z internetu, nawet na najbardziej zatęchłym rzęchu. Jest jeszcze kilka takich przeglądarek, jak na przykład W3M czy Lynx 2, jednak po pierwszym zajaraniu się możliwością pobawienia się tym masochistycznym narzędziem, stwierdziłem, że dziękuję, zobaczyłem następny temat. Internet we wbudowanej przeglądarce Pale Moon czy jakoś tak zamula, ale działa oraz wymaga cierpliwości. O YouTube możemy zapomnieć, ten dodatkowo zawiesza całą przeglądarkę, pozostałe stosunkowo lekkie strony od biedy, reszta dla naprawdę cierpliwych. A tam YouTube, sruby, to nie sprzęt na takie bajery. Z kolei Lynx też nie do końca wystarcza. To może kolejna z wbudowanych przeglądarek Dildo, znaczy Dilo. Niestety ponownie zapomnijmy o logowaniu się gdziekolwiek poza stronami z wersją na telefony stare jak Mojżesz, jednak korzystanie z tej przeglądarki jest nieco humorystyczne. Mnie tam nawet śmieszy widok takiego rozjechanego WP. Dilo trafia jednak chyba w punkt możliwości sprzętowych tego terminala, uruchamiając duże strony internetowe. Co prawda wyglądają, jakby wylazły właśnie z reaktora w Czarnobylu, no ale jest w tym jakieś życie. Nie udało mi się zainstalować na przykład Discorda, gdyż ten dostępny jest wyłącznie dla 64-bitowych Linuxów, w przeglądarce również się nie uruchomił. Próby uruchomienia YouTube na przykład w VLC też spełzły na niczym. Wydaje mi się, że nie ma też dużego sensu w dalszym kopaniu w tym oprogramowaniu, chociaż być może mija mnie coś ciekawego, pewnie kiedyś jeszcze wrócimy do tego systemu. Natomiast w przypadku tego terminala wydaje mi się bez sensu dalsze grzebanie w tym oprogramowaniu, ponieważ system nie lubi się z grafiką i działa to wszystko znacznie gorzej niż mogłoby. A więc podsumowując, PsychOS to myślę naprawdę dobra zabawka. Można by naprawdę długo siedzieć i grzebać w jego zawartości. No i właśnie, podobnie jak wiele innych systemów, które mają na celu działać na starych gratach, to teraz tylko zabawka. Bo wydaje mi się, że nikt na poważnie nie myśli o używaniu tego systemu na co dzień.
Bardziej jest to kwestia nostalgii, chęcia uruchomienia starego grata i tak dalej. System ten to też, myślę, dobra opcja, żeby zapoznać się z alternatywami dla znanych programów, które to alternatywy moglibyśmy przegapić, szukając w Google, no albo gdyby nam ich PsychOS nie podetknął pod nos. Na pewno poszerza to jakoś horyzonty, jeśli ktoś ma w sobie ten rodzaj ciekawości, że będzie siedział i grzebał. Na pewno twórca włożył bardzo dużo pracy w przygotowanie tej dystrybucji i to jest spoko. Osobiście jednak myślę, że wciąż Windows XP byłby na tym komputerze użyteczniejszy. To znaczy, że łatwiej byłoby na nim uruchomić gry, filmy, odpowiednie sterowniki i tak dalej. A przynajmniej tak wygląda to z mojej perspektywy. I ponownie system nie bardzo chciał współpracować z grafiką, co powoduje, że na pewno sprawiał gorsze wrażenie niż mógłby, gdyby współpracował. No nic. Dziękuję za oglądanie. Mówił dla Was Saper. Pozdrawiam. Cześć.